Wczoraj na Gamescom dwa tysiące dwudziestym pierwszym odbył się pokaz Dying Light dwa, który przyniósł ze sobą niezwykle imponujący gameplay z tej nadchodzącej produkcji, ale o tym nieco później. Przecieki z rozprawy sądowej Apple versus Epic pokazują nam nowe, ciekawe informacje, między innymi o tym, ilu graczy zrzeszyła znana produkcja od Rockstar Games, czyli G T A pięć, więc oglądajcie, żeby dowiedzieć się więcej. Pierwsze cheaty do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa już dostępne dwa miesiące przed oficjalną premierą. Bardzo ciekawe i kłopotliwe znalezisko jednego z posiadaczy R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt, potencjalna oferta P S Plus na wrzesień oraz Gamescom Award dwa tysiące dwudziesty jeden z imponującą listą nominacji, w której króluje jeden oczywisty tytuł. Witam was bardzo serdecznie na Lootboxie, przed filmem zostawcie jeszcze łapkę w górę i suba z dzwonkiem, a ja przypominam jeszcze, że nadal współpracujemy z eneba kropka com, a wy możecie z tego naprawdę nieźle skorzystać. Jeśli zechcecie kupić jakąś grę, dla przykładu Dying Lighta, to wystarczy, że w tym miejscu wpiszecie kod LOOTBOX, który daje wam trzy procent zniżki. Nic prostszego, prawda? Dodatkowo na Enebie support działa dwadzieścia cztery na siedem i w każdej chwili będzie w stanie wam pomóc. O wiarygodności i statusie strony świadczy również masa pozytywnych recenzji na Trustpilocie, więc jeszcze raz przypominam, że z kodem LOOTBOX macie minus trzy procent na każdą grę, a wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie. Dying Light dwa to jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów na świecie, a jego premiera ma odbyć się już siódmego grudnia, więc tak na dobrą sprawę za mniej niż cztery miesiące, co daje pewne nadzieje na to, że nic nie ulegnie zmianom, ale oczywiście lepiej nie oczekiwać najlepszego, zanim nie stanie się faktem. Wczorajszy gameplay przynosi wiele nadziei i prezentuje głównie te najmocniejsze strony gry, czyli walkę oraz parkour, które co by nie mówić robią ogromne wrażenie, szczególnie właśnie walka wręcz, która to zawiera mnóstwo specjalnych umiejętności i również elementów parkurowych, takich jak odbijanie się od przeciwników i zadawanie im potężnych ciosów z góry. Widzimy również istotne frakcje i to, ile Aiden, czyli główny bohater, będzie musiał poświęcić, aby skupić się na sobie i bliskich. Mamy również sporo przeciwników i brutalnych zagrań właśnie ze strony wcześniej wspomnianych grup ludzi, którzy za wszelką cenę chcą przetrwać, narażając tym samym czasami życie innych. Po raz kolejny mamy również potwierdzenie, że Dying Light dwa nie zmierza w stronę zaawansowanych technologii i zaoferuje nam świat bez nowoczesnych sprzętów, w którym będziemy musieli posługiwać się własną inteligencją i instynktem przetrwania. Epic Games Store już od prawie trzech lat prowadzi taktykę darmowego rozdawnictwa gier co jakiś czas, co według nich przychyla się ku temu, że platforma w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ma przynosić zyski, na co na razie się nie zbiera, szczególnie że nadal wydają mnóstwo kasy za to, że udostępniają te gry u siebie za darmo, bo przecież taka kolekcja Batman Arkham kosztowała ich półtora miliona dolarów, a jeśli chodzi o ogólną sumę pieniędzy, którą Epic Games zapłacił deweloperom w okresie od grudnia dwa tysiące osiemnastego do września dwa tysiące dziewiętnastego roku za darmowe udostępnienie gier, to jest to dwanaście milionów dolarów, czyli czterdzieści pięć i pół miliona złotych, więc kwota robi ogromne wrażenie. Tim Sweeney, czyli szef platformy, cały czas zarzeka się, że liczba użytkowników, którą zrzesza, to aż pięćdziesiąt osiem milionów. Jeśli chodzi o Steama, to baza wynosi sto dwadzieścia milionów graczy, którzy na pewno w większej części niż na Epiku grają w gry regularnie, więc raczej nie ma co tu mówić o zbliżonej realnej liczbie, bo Epic nawet nie osiągnął połowy tego co Steam. Zresztą umówmy się, duża część użytkowników Epica przychodzi tam tylko po darmowe gry, więc nie wiem, czy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku firma zacznie faktycznie na siebie zarabiać. Przejdźmy sobie może do informacji, które są dzisiaj najbardziej istotne, czyli tego, co przyniosło G T A pięć za darmo na Epic Games Store. Przecież pamiętamy, jakie zamieszanie to wzbudziło i ile musieliśmy czekać, aby tę grę odebrać. Poprzez dokumenty z rozprawy sądowej Apple versus Epic dowiedzieliśmy się między innymi tego, ile graczy przyciągnęła ta produkcja i okazuje się, że aż siedem milionów, co w obliczu pięćdziesięciu ośmiu jest naprawdę imponującą liczbą. Na drugiej lokacie znajduje się Civilization sześć, czyli produkcja, dzięki której Epic zyskał dwa i pół miliona nowych graczy, więc jak sami widzicie, tytuł nawet nie zbliżył się do złotego dziecka Rockstar Games. Możecie w sumie napisać w komentarzach, jak zapatrujecie się na Epica, na to, że potencjalnie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mają zacząć notować zyski. Ja jeszcze tak wspomnę, że realnie to w dwa tysiące dwudziestym siódmym może zaistnieć taka sytuacja, choć niektórzy nie dowierzają nawet w ten rok. Premiera Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa dopiero za dwa miesiące, a do gry powstają już pierwsze cheaty. Dowiedzieliśmy się o tym ostatnio i po prostu pewna grupa osób postanowiła wykorzystać rzekome słabe zabezpieczenia DICE i stworzyć oszustwa takie jak między innymi aimbot czy radar, który namierza wrogich graczy i wyświetla niki. Na stronie, można powiedzieć, producenta tych cheatów zarejestrowano aż jeden przecinek dwa miliona graczy, niepokojąco dużym wynikiem, ale może niektórzy tylko z ciekawości. Do tego nie mamy dokładnej pewności, czy te oszustwa w jakikolwiek sposób zadziałają. Równie dobrze ekipa mogła sporo namieszać w sieci jakimś prostym skryptem, który koniec końców nie zadziała w oficjalnej wersji gry, która przecież z pewnością nie pozwoli sobie na takie zagrywki, szczególnie przy okazji następnej aktualizacji. Niemniej jednak wszystko to wydaje się dziwne i niepokojące, bo z sytuacjami, że cheaty są już gotowe chwilę przed oficjalną premierą, mówiło się stosunkowo rzadko i sam nie jestem pewien, czy kiedykolwiek coś takiego zaobserwowałem. Tak jak mówię, może być to zwykły bait, ale twórcy muszą to jednak potraktować jako realne zagrożenie, bo przecież nikt nie dowie się na razie, jak działają cheaty, po prostu muszą zadziałać w jakiś konkretny sposób. W jaki? Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że coś wymyślą i premiera gry nie odbędzie się w negatywnym świetle cheaterów, bo jest to straszny problem produkcji multiplayerowych, który mnie od nich czasem odrzuca i szczerze mam wielką nadzieję, że przyszłe gry unikną takich zagrań, chociaż wiem, że jest to praktycznie niemożliwe, to jednak wierzę w deweloperów i umiejętności przy okazji wrzucania kolejnych aktualizacji, bo jest to niezwykle ważne i należy poprzez to cały czas obserwować to, jak zachowuje się społeczność i jaki daje odzew co do pracy. Rozkręcanie sprzętu na własną odpowiedzialność bardzo często kończy się źle, ale raczej w znaczeniu tego, że sami coś zepsujemy, a dzisiaj powiem wam o niezwykłym przypadku posiadacza karty graficznej R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt, który rozkręcając swój sprzęt w celu wymiany termopadów znalazł taką oto nakładkę, która przypominała gumę. W rzeczywistości był to lateks, który służy jako standardowe narzędzie dla osób, które składają sprzęt elektroniczny. Całą interwencję gracza spowodowała niezwykle wysoka temperatura, którą generowała ta karta, bo po paru minutach pracy było to aż sto dziesięć stopni Celsjusza, a przy dłuższej pracy na trwałe uszkodziłoby kartę.
Po usunięciu wkładki temperatura spadła do osiemdziesięciu czterech stopni, a dumny posiadacz trzy tysiące dziewięćdziesiąt postanowił poinformować o całym zdarzeniu Nvidia, a ci w odpowiedzi na początku po zobaczeniu, że rozebrał kartę samodzielnie, postanowili odebrać gwarancję, jednakże później po dokładnym sprawdzeniu sprawy ją zwrócili, ale serwisowanie nie było kompletnie potrzebne. Pewnie interesuje Was, o co dokładnie chodzi z tą lateksową nakładką. Otóż jest to niezbędny element ludzi zajmujących się elektroniką, bo przecież ludzka skóra często zawiera kurz, tłuszcz czy inne szkodliwe dla sprzętu rzeczy, których można się pozbyć za pomocą takiego kawałka lateksu, który to właśnie chroni drobne elementy. Używana jest również w medycynie w celu nakładania różnych maści czy żelów, a w niedawnych wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych nakładki były wykorzystywane, uwaga, do głosowania na ekranach dotykowych. Kurczę, no nigdy nie pomyślałbym, że podczas składania można przeoczyć tak widoczny element jak nakładka, ale jednak zdarzają się takie przypadki, a my jesteśmy tylko ludźmi i czasami zdarza się popełnić błąd. Jednakże szacunek dla posiadacza tej karty, że sam uporał się z problemem, bo ja pewnie nie sięgałbym po takie rozwiązanie i oddałbym sprzęt do serwisu albo odesłał na gwarancję. Ostatnie miesiące nie zaskakiwały nas jakimiś hitami w PlayStation Plus, więc gracze są trochę zawiedzeni. Zresztą ja sam zrezygnowałem z oferty, przynajmniej jak na razie, ale otrzymujemy już pierwsze spekulacje na temat tego, co możemy znaleźć i pierwsze strzały okazały się naprawdę wiarygodne, ale niestety zostały ostatnio zdementowane. Chodzi tutaj o The Medium, czyli tytuł, który według plotek miał ukazać się w ofercie na PlayStation pięć. Bloober Team postanowili ujawnić prawdę na Twitterze i w sumie lepiej, żebyśmy poznali ją teraz niż później, zaskoczyli się, jak to źle trafiliśmy. Wiemy natomiast, że najprawdopodobniej w P S Plus na wrzesień znajdzie się Tony Hawk Pro Skater jeden i dwa oraz Haven. Nie jest to zła oferta, powiedziałbym nawet, że jest całkiem ok, ale wciąż czekam na ten trzeci tytuł, który miejmy nadzieję przebije nawet Tony'ego Hawka. Oficjalną ofertę poznamy jeszcze przed szóstego września, bo właśnie wtedy startuje kolejny miesiąc według Plusa. Zapowiedziane w tym roku premiery gier robią ogromne wrażenie i mimo pracy zdalnej dużej części deweloperów udaje się jakoś sprawować pieczę nad ich grami i tak oto powstało zestawienie Gamescom Award dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w którym bez owijania w bawełnę króluje Elden Ring, co kompletnie mnie nie dziwi. Jest to z jednej strony bardzo tajemnicza, a z drugiej strony produkcja, o której wiemy już całkiem sporo, a uważam jednak, że mimo wszystko będzie wielkim zaskoczeniem i zbierze wokół siebie mnóstwo fanów, szczególnie że jest to już legendarna produkcja od From Software i George'a R R Martina, czyli twórcy książkowej gry o Tron, na podstawie której powstał jeden z najlepszych, jak nie najlepszy serial na świecie. Wracając do zestawienia Gamescom Award dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to wymienię wam na razie, gdzie znalazł się Elden Ring, bo zajął on aż pięć pozycji i są to najlepsza gra od Microsoft Xbox, najlepsza gra na P C, najlepsza gra na PlayStation, najlepsza przygodowa gra akcji i najlepsza gra R P G, więc jak sami widzicie, jest konkretnie i cóż, myślę, że biorąc pod uwagę dotychczasowe zapowiedzi, to zdecydowanie należyte nominacje. Co do innych gier to nie będę wymieniał, bo zajęłoby mi to chyba godzinę, zresztą z tych bardziej znaczących premier to mogę wspomnieć tutaj Far Cry sześć, który zebrał dwie nominacje do najlepszej gry od Microsoft Xbox oraz najlepszej gry akcji. Bardzo ciekawą sprawą dotyczącą tego zestawienia jest to, że wśród nominacji do najlepszych gier na PlayStation nie ma ani jednego tytułu ekskluzywnego, bo znajduje się tam właśnie Elden Ring, Tales of Arise oraz The Dark Pictures House of Ashes, więc dziwnie, ale nie będę się na ten temat rozwodził i przypominam, że Gamescom będzie można obejrzeć już w środę, dwudziestego piątego sierpnia o godzinie dwudziestej zero zero.